Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Granica albańsko-czarnogórska. Dzisiaj się będę przeprawiał i jakiś czas zostanę w Czarnogórze. Porobię tam plażę. Eee, spało się, zaraz wam pokażę w ogóle, gdzie spałem. Już nie pada, bo całą noc cholera lało i to tak fest. Przez to się głównie fajnie spało. Natomiast zaczynają się tutaj ludzie zjeżdżać i czuję się już coraz bardziej nieswojo. Także zapraszam serdecznie na film. Tak to wygląda na zewnątrz. Tu już jakieś auto stoi. Tam już się zjeżdżają auta. O, jakie dziwne kwiatki. I zaraz nad rzeką spałem. Zaraz nad rzeczką. Tu jakieś chaszcze. Się przejdziemy nad tą rzeczkę, zobaczyć, jak ona to tam wygląda. Z solara mi to zleci, nie ma problemu. Dobra, o, komputer mi się włączył. A to jest istotne, bo kupiłem kartę SIM, tylko że na razie mi przyszło jakieś powiadomienie, że zapłaciłem, a nie przyszedł mi eSIM. Trzeba poczekać. Jak to wygląda na mapie, gdzie jestem? Z Ksamilu wczoraj wyruszyłem i zrobiłem całą Albanię i podjechałem tutaj pod granicę z Czarnogórą. Tu się będę przeprawiał, a spałem nad rzeką. Nie umiem, tutaj wszędzie szukałem miejscówki na vanlife, ale wszystko było takie rozwalone. Wszędzie tutaj na Parking for Night są jakieś miejscówki, ale teraz już ich niestety nie ma. No, no i za chwilę będę się przeprawiał przez granicę z Czarnogórą, oby poszło bez żadnych problemów. Na ten eSIM pewnie trochę poczekam, więc idę się tutaj przejść, pokazać wam co i jak. Przed chwilą tu pracownik łaził i czyścił te stoły po tej nocce. Co tutaj tak chrupło? Ja za chwilę stąd zwijam, bo się już, już naprawdę się zapełnia ten parking. A ja klientem nie jestem. Zobaczmy tą rzeczkę. Taka knajpa nad brzegiem. O, czystej rzeki. Czyli czysta, to jest woda. Bo pewnie śmieci tutaj w tej wodzie jest tyle, że w Polsce by się powstydzili trochę. No. Wali rybami. <laughs> Przynajmniej wali rybami. Dobra. Kobyłka zapalona. Zmieniamy miejscówkę na chwilę. Chodzi tylko o to, żeby ten internet przyszedł. I się będę od razu już przeprawiał. No ponuro dzisiaj w tej Albanii. Ale w każdym kraju jest ponuro po takich mocnych opadach. Robią parkingi. Na początku się tutaj zatrzymałem, ale coś mi nie pasowało w tym miejscu. No dobra, jedziemy. To jest dziwne, że nie ma problemu z dostępnością śmietników w tym kraju, a wszędzie są po prostu śmieci. Może to jest problem. <laughs> Może to jest właśnie problem, że tych śmietników jest za dużo i każdy wywala jak chce. Nawet koło tego śmietnika wypatrzyłem takie ogniwo, ale to syf jest niestety. Bardzo nieciekawa okolica. Ogólnie takie, to jest na samej granicy. Jak się wjeżdża Do tego kraju w ogóle kurtki, tutaj jakieś pranie rozstawione przy tej ulicy, pełno jakichś takich klamotów. Jakieś, jakieś slumsy to są, czy coś takiego. Chyba od tych Romów takich, tak mi się to wydaje. No, ale tak to wygląda przy granicy zaraz. Przyszły maile z internetem. Karta eSIM do aktywowania. Trzeba się gdzieś tutaj zatrzymać i aktywować to. Mój plan wczorajszy zakładał to, że wjadę w, na te, na te góry i że się prześpię na szczycie. Tam mam taką jedną miejscówkę fajną oznaczoną, z której chyba widać Podgornicę? Albo coś mi się pochrzaniło. Ale tak czy inaczej, były tam chyba dwa vlogi stamtąd. No tylko że no, tego internetu nie ogarnąłem, zapomniałem go i musiałem dzisiaj e, spać na, znaczy musiałem wczoraj spać na granicy z, z Czarnogórą jeszcze na terytorium Albanii. Ale za chwilę to się zmieni. I już jest ustawiona pineska na e, jak Baśka Woda? Jakoś tak? Dobra woda, Baśka Woda, miejscowość. Znalazłem tam złoty pierścionek. No to mamy granicę, włączę się już po... Na granicy mała kolejka i tu zawsze facet wychodzi po paszporty. Znaczy zawsze, już jestem tutaj czwarty raz i tak jest. Pan zielonej karty nie wziął. Ale jaja, ale mi serducho zaczęło bić. Ja cię chrzanie. Wzięli mnie na kontrolę osobistą. Właśnie jestem tu ściągnięty na bok, ale już jest. E, kazali mi wszystko otworzyć, przyprowadzili psa. Ten pies sprawdzał, a potem patrzę, a facet jeden, bo dwóch pograniczników było, jeden z psem i ten drugi położył mi coś na oponie. I ten pies zrobił dwa kółka i ten podbiegł do tej opony, usiadł, czekał i oni tak się na mnie popatrzyli, zaczęli się śmiać i dali chrupkę temu psu. To było na zasadzie takiej, że pies był testowany. Ta Czarnogóra na wjeździe od razu jakaś taka bardziej zadbana. Taka... No jakieś to... No w Albanii tu by były wszędzie śmieci wysypane. A tutaj aż tak nie ma, nie widać tych śmieci. Nie, jakaś tam jedna puszka jest, czy coś takiego, ale no w Albanii by było tego o wiele więcej. A na granicy tam to już w ogóle. No i mamy czarnogórskie wybrzeże w końcu. Zaraz będzie miejscowość Dobra Woda, w której się zatrzymamy i w której poszukamy. Jak ja lubię ten widok tego wybrzeża takiego skalistego. A co tutaj pani, na co tutaj pani czekała? Chorwacja, Czarnogóra, przepiękna. Co? Już na samym wstępie i to co, koleś z alterem jest? Nie wiem, jakąś białą sondę ma. I tu kiedyś można było stanąć normalnie, teraz jakieś słupki porobili. Z legendą łazi chyba z białą sondą, ale co to, co to za sprzęt z białą sondą? Nie ogarniam. Dobra, nikt za mną nie jedzie. Jest po sezonie, ale... No dobra, jak on tu łazi z tym detektorem, to ja jadę na następną, bo to nie jest ta plaża, o której myślałem. Znalazłem tu jednak parking. I co, idę przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda. Coś tam chłop znajduje.
Od razu sygnał następny. Tutaj tak jest żwir i się od razu głębiny robią. Chciałem w woderach wejść. Ta plaża, na którą chciałem podjechać, jest dwadzieścia minut stąd. Coś mi się pochrzaniło. Nie wiem, czemu tu miałem serduszko zaznaczone. Jestem na miejscu, to jest za barem Zielony Polias, jakoś tak to się nazywa. Mm, zobaczmy plażę. O Boże, same głazy. I dziur tyle po poszukiwaczach, że szok. <laughs> No co zrobić, no. <laughs> Tutaj jest jakieś trochę wypukane. No. <laughs> Taki ze... Puszczaj! Taki zestawik idzie ze mną na plażę. Tak średnio to widzę, ale pobawię się jakiś czas. Jakiś czas temu musiał z tym detektorem łazić, bo tutaj nikogo nie widać. Hm. Sinsay. Coś mi to mówi. Mamy pierwszą monetę. dziesięć centów, ale z piachu. No niestety tutaj nie, nie pomyliło tak jakby... Co tam jest? Nie pomyliło tak jakby człowiek by chciał. Ale tu jest szansa na jakieś świeżynki. Co to tam jest, to miałem na myśli to. To jest chyba bar. Takie portowe bardziej jakieś e, miasteczko. dziewięćdziesiąt centów w jednym miejscu i mam trzech kompanów małych. Będzie ojracz chyba. Mój cel to jest, mój cel to jest chyba z dwa euro na Coca-Colę. Co my tu mamy? Jest ojracz. Mamy ojracza, będzie Coca-Cola. Tutaj coś chyba innego. Muszę sobie ten pasek ściągnąć, bo mi to wkurza. Ale tu też będzie jakaś moneta. Jest. Trochę poleżała ta dwudziestka. Dzieciaki mi tutaj mówią euro, euro. No widzę, że euro, no. jeden euro, sześćdziesiąt sześć sygnał. Już jest na kole i na inne rzeczy. Próbuję się uwolnić od tych dzieciaków. I w międzyczasie wyszła mi srebrna obrączka. Masakra, już czwórka przy mnie lata i, i jeszcze dwie romki. Kurde, przeszli przez tą rzekę, Jezus Maria, myślałem, że już se pójdą. E, widzieliście kiedyś, jak się rzeka tworzy, się łączy z morzem? Wystarczy taki ciurek zrobić i wtedy... Bo tu się dopiero ta rzeka, ta woda zaczęła spływać, mam wrażenie. Nie, tam wybija. Ale jak się zrobi taki, wiecie, ciurek, to to e, taka reakcja łańcuchowa następuje, nie? Znalazłem jeszcze parę monet. E, tam jest taka miejscówka, gdzie wyszedł mi, wyszła mi ta obrączka i tam mi się wydaje, że będzie wyłaziło. Zobaczymy, tylko muszę trochę dalej uciec, żeby mnie te dzieci zostawiły, bo już nie daję rady z nimi. Na razie tyle znalazłem, w tym i ich trzy stare monety. Yy, I ten pierścionek, co najdziwniejsze, najśmieszniejsze, czekajcie. To jest ten sam, co Kuba znalazł w, w Albanii. To jest ta sentencja coś tam.
Ta, do pięćdziesiątego trzeciego roku, czy któregoś tam, co w Stanach była zamiast In God We Trust, to oni mieli coś tam wcześniej. Kuba znalazł dwa takie pierścionki, ja teraz tutaj jeden. Warto było przejść ten kawałek, bo teraz jest moneta za monetą. Co chwilę coś wychodzi e, przy takim wejściu. Widok piękniutki. A teraz się udało znaleźć coś takiego. Maja. Z kluczy. Pozazdrościłem ostatnio Kubie i proszę bardzo, mam ja Amerykańca. One dime. Znalazłem dzisiaj i dime'a, tak jak on, i ten pierścionek, który też mi się podobał. dwa tysiące czternasty. Ja chyba widziałem polską dwuzłotówkę. Nie chyba, tylko na pewno. To jest po prostu niesłychane. <laughs> Jest nasz orzeł. Uuu, ale się zgrzałem, ale przekopałem ten rów. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy to będzie tak, jak ja myślałem, ale to bardziej z piaskiem tak działa, aniżeli z kamieniami chyba. Chociaż jakbym to odpowiednio mocno rozkopał, to może by to było. No woda już zaczyna tutaj płynąć do tego ujścia. Chyba musiałoby być tej wody o wiele więcej. Ale co już tutaj jest. Ile mam tętno? E, dziewięćdziesiąt. Myślałem, że się zgrzałem. Góry przeciekły i się chmury przedostały. Chyba trzeba iść do busa, bo zaraz będzie lało. Gnam już do busa. Półtorej, dwie godzinki połaziłem. Idę teraz na zakupki. Zobaczymy, co się uda za to kupić. Tylko pić dzisiaj, bo jeść nie mogę. I pojedziemy na następną plażę. E, tu do wody nie wchodzę. A raz pogoda, dwa fale, trzy kamule. Dziwne te drzewa mają w tej barze. Jakieś takie przychylone co drugie. No to szybciutkie podsumowanie na murku. trzy euro, cztery euro, pięć euro, pięć siedemdziesiąt i mamy dwa złote, dajma, dajm i, i, ten, i ten pierścionek srebrny. No na półtorej godzinki nie ma źle. Tu jest ten parking i tu mam zaraz market, ale kupiłem tutaj przeterminowaną i wygazowaną Coca-Colę e, rok temu i mam ich w, w życiu. E, dwa lata temu. Ruszamy po króciutkiej przerwie na następną plażę i najpierw do marketu kupić kolę, tak jak sobie obiecałem. Kolejna miejscowość to Sutomore i w Sutomore y, jednego trika wam pokażę. Mm, czy na plażę tam będę wchodził? Nie wiem, domyślam się, ale w Sutomore znam jeden trik. Mamy Sutomore i mamy deszcz. Tak jak gadałem, że będzie padać, to będzie padać. Sutomore tutaj w lewo może będzie widać za chwilę, a może nie będzie widać, bo zjeżdżam właśnie w dół z góry. Ale może coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. A raczej nic. Nas interesuje ta myjnia, bo mamy brzydkie monety. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to działa, czy nie. Nie, nie działa już. Niestety trik się nie udał, bo myjnia nie działa. <laughs> Znaczy rozmieniarka.
Wrzucałem tam stare monety i wypłacałem nowe. Albo zamiast dnia niejedzącego zrobię sobie dzień jedzący, ale mogę wydać tylko tyle, ile znajdę. Może <laughs> się pobawię. pięć pięćdziesiąt mam, bo te dwadzieścia centów jedne były brzydkie. No to idziemy na zakupki za pięć pięćdziesiąt. Jakie tu mają piwka? To ile jest? Dwulitrowe piwka. Fajnie. <laughs> Jedno i tylko jedno. Chlebek za osiemdziesiąt pięć centów. I mam już jakieś y, orzechowe orzeszki za trzydzieści dziewięć centów. Robię zakupy za pięć pięćdziesiąt. Trochę serka za euro czterdzieści pięć. Wezmę z dwa jogurty za dwadzieścia osiem centów. Albo dwadzieścia dziewięć. Rogalik za siedemdziesiąt dziewięć centów jest. pięć pięćdziesiąt cztery obliczyłem. Idę zobaczyć. Pomyliłem się. Euro sześćdziesiąt cztery. Muszę odrobić czternaście centów. Zjedzmy sobie teraz kwaśne mleczko i pasztet z, z tym pięknym batonikiem. Pasztet to jest ogólnie syf, ale ja tak uwielbiam pasz-, smak pasztetu, tych wszystkich ulepszaczy, czy czego to jest, że to się w dupie nie mieści po prostu, nie? Spróbujmy jeszcze tego białego chlebka z tym serkiem cheddarem. Trochę to takie suche będzie. O, pasztetem trochę posmaruję. Finalnie zjadłem pół tego chleba i pół pasztetu i pół sera, tak? No i teraz jeszcze za ten, zobaczymy te orzechowo nadziewane paluszki. Ale pachnie masłem orzechowym, jak się to otworzyło. Hmm? Faktycznie jest w tym masło orzechowe, ale to musi być kaloryczne. Hmm. Ta sól jak się tu jeszcze komponuje z tym masłem i paluszkiem. Dobre. Tylko że gówna. Ale się najadłem, Jezus Maria. O, ledwo się ruszam, pół chleba. Przepraszam, jeszcze mi się odbija. I tutaj zaraz na prawo jest parking blisko plaży darmowy, na który też jadę. Połazimy tutaj z tym detektorem, ale nie wiem czy dzisiaj, bo na razie pada, w deszczu nie będę łaził. Ewentualnie jutro. Może pójdziemy tutaj gdzieś spać. Ja trochę mam roboty z montażem, z tym wszystkim, z takimi pierdołami. Pięknie tu parkingi wzdłuż tego porobili. Bezpłatne, zarąbiście. Może sobie nawet tutaj stanę. A nie, pięć euro, ale to tutaj. Chrzanić to, staję tutaj. Może trochę za bardzo w dół będzie, bo tu jest taki spadek, ale zaraz zobaczę. Tam już mam wejście na plażę, wystarczy iść tutaj w lewo i, i będzie. No co? Przestało padać na chwilę i ja idę montować. Mamy godzinę piętnastą. Może jeszcze do... pójdę na plażę. Godzinkę dziesięć przeznaczyłem na montaż. Mamy szesnastą trzydzieści i wyszło słoneczko.
Zza tych chmurek, czy zza czegoś, tegoś, mniejsza z tym. Biorę diggera, kluczyk mam, detektor i idziemy na plażę znaleźć jakieś trzy cztery euro. Co się będziemy wyligiwać w tym busie bez sensu. Hopla. To jest niesamowite. Nie chcę jak jakiś boomer brzmieć, ale my tu byliśmy trzy lata temu pierwszy raz. Tu był taki, za przeproszeniem, uwaga, rozpierdol. A teraz jest tak ładnie, żeśmy dwa lata temu albo trzy lata temu pierwszy raz byliśmy w tej Czarnogórze. No nie do poznania po prostu. Potężne pieniądze idą w to wybrzeże. Ciekawe, czy ta Czarnogóra też się tak zmienia, nie na wybrzeżu, tylko w tych takich dzikszych miejscach. No nic, włazimy tutaj, jeszcze schody zrobili, tak? Jeszcze schody zrobili. No jest syf, wątpię, że w coś... O Boże, okrutny syf. <laughs> Wątpię, że coś znajdę, ale pójdę tam dalej. A może właśnie będzie fajnie? To chyba pięćdziesiąt centów stare. Tak, pięćdziesiąt centów, ale tak zjechane jak pięty Andrzeja, jak to Goblin mówi. siedemdziesiąt centów koło siebie, ale co z tego, jak to jest nieczytelne. Fale se biją, ale oj, raczej ludzie też gubią. Ciekawe, czy to wywaliło morze, czy to tu leżało cały czas. Trochę tam po drodze dziesiątek wy... powychodziło, ale tutaj się zaczęło piaszczyście robić. I w tym piaszczystym, gdzie to jest? I w tym piaszczystym wyszła ojrówka. Kurde, już się zbliżamy do, do trójki, albo nawet może i czwórki. Przedwczesna cieszynka była z tym piachem. Jest tu co? Jakieś coś na minusie, nie słyszę nawet głośnika. Ale no, fantów nie ma, ale rodaka spotkałem, widza, także pozdrawiam serdecznie. Może jeszcze go tam będzie widać. Tak, widać go. Pozdrawiam, tutaj idą, wracają. To może jeszcze pogadamy. Ale tutaj coś teraz. Tylko że to jest ogromne. Nie kopiemy, bo to puszka. Trudno, serduszko ktoś tu narysował piękne. Jest świeżynka. Nawet go myć nie trzeba będzie. No, trochę poleżał jednak. Ale z tej strony śliczny. Do takiego baru dolazłem i tu się zaczęły dość mocne kamienie. Dwie ich stare monety wyszły. Jesteśmy dobrej myśli, czy nie? Czy przełazić tam? Trochę te fale biją, ale może dam, może dam radę. Teraz idzie dość mała fala. Chyba dam radę teraz. Chyba dam radę tam przebiec. Następna jest jaka? Dobra, biegniemy. Biegniemy, cholera jasna. <laughs> Dobra, po tej czy będzie duża? Chyba będzie mała, dokładnie. No to lecimy na Szczecin. Będzie mała? Będzie mała? Ta też będzie mała? Tu cały czas bombardują te fale. O, o, ta już dojdzie, ale mnie nie podmyje. Trochę fuj, jakie to jest klejące, niedobre. Pełno sygnałów było po drodze na zawleczki, na jakieś takie głupoty, a tu teraz czerwoniutkie euro. Czerwoniutkie euro, tak? Tak. Koło takiego Koło takiego czegoś, co było kiedyś pewnie w sezonie jakiś beach barem, nie? Koło schodów pięćdziesiąt. Pięknie biła. Co tu się wydarzyło? Dwudziestka, dziesiątka. Na pewno nie koniec. Tu na pewno gdzieś jest. Tu mamy kolejną dwudziestkę. Ile tu tego leży? Tu jest co najmniej kilka jeszcze monet chyba. Kolejna dwudziestka. Rozsypka euro. Tylko że czemu jakiś dziesięć groszówek? O, tu jest pięćdziesiątka chyba. Tak. pięćdziesiąt centów. Tutaj jeszcze jest jakaś moneta. Tu jest jeszcze ich kilka. Kolejna dwudziestka. Tak. Poproszę o jakieś ten ojrówki. Całe, a nie jakieś żółte takie. Co najmniej dwie są jeszcze na pewno. Mamy tutaj niestety dziesiątkę. Oj, ta wysoko. Coś chyba będzie pięćdziesiątka, coś mi się wydaje. Ta pięćdziesiątka. I coś jeszcze? Kolejne są. Tu jest jeszcze dziesiątka i na pewno jest jeszcze następna. O, o. Tutaj coś będzie, jest dziesiątka. Tu widać ojracze na wierzchu wypukanego. Jeszcze kilka tamtych monet wyciągłem. Czekajcie, jeszcze przelecę tak na szybko. Tu będzie pięćdziesiątka. Kurde, tu się komuś z pięć euro posypało, jak nic. Chyba tyle. Jeszcze trzeba to usunąć. Jakiś gwóźdź tu jeszcze jest wielki, może coś przymaskuje. Wiem, że światło już słabe, ale tyle w tym miejscu finalnie znalazłem. Jedna ojrówka w ogóle gdzie indziej leżała, ale mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć euro tutaj co najmniej. To znowu na jutro, na cały dzień starczy z jednego miejsca jakaś rozsypka. Jakby kupować taki chlebek i takie pasztety. No nie wierzę, na coś takiego się jeszcze załapałem. Chyba wszystko będzie czerwone, tak mi się wydaje. Kolejny ojracz. I ten ojracz żegna słonko. Jeszcze gdzieś tam widać, ale... Jesteś? Jesteś mój, ojraczu wstrętny. Yy... No trochę po macoszemu tak to już tutaj robię. Jak zaszło to słońce. Ale podejrzę, że jeszcze pod te beach bary tam się pokręcę jak smród po gaciach. Jest tam z detektorem koleś.
Wiem, że już nic nie widać. Tu wypukało takie kamienie duże. Znalazłem przed chwilą zapinkę do włosów, ale no same aluminium na razie. Ja się tutaj koło tych dwóch barów jeszcze, a w zasadzie koło tego jednego pokręcę i koniec. Niech się tam ten facet szuka. Godzina trzydzieści i wracam. Nawet nie idę plażą, tylko idę tu do góry. Bezpośrednio, koniec tego. Zaraz będziemy robili podsumowanie tego dzisiejszego dnia. E, i przede wszystkim tego drugiego wypadu. Ale ja to chyba na jakąś dobrą pizzę zarobiłem. Ale nie będę dobrej pizzy jadł. Knajpy jeszcze w miarę w Czarnogórze pootwierane. Ludzi malutko, co dzisiaj mamy sobotę. Ale kotki są. Kotki. Ale fajny obrazek. No i tak to wygląda. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście euro, czyli dwadzieścia euro dzisiaj znalazłem na plaży łącznie. dwadzieścia tam z groszem. Sweetaśnie. piętnaście euro zebrane to małe co nieco do montażu. Hotel Gazole, coś tam. Ale jest fajny ten wieczór, ja cię chrzanię. czternaście piętnaście stopni, idealnie na, idealnie na tą koszulkę. Kupiłem banana, awokado i piwka. Chodź, chodź, dostaniesz szyneczki. Mam z wczoraj jeszcze szyneczkę. Chodź, chodź ze mną. Chodź ze mną, dokładnie tutaj, bardzo dobrze. Tutaj teraz w prawo, chodź, chodź, chodź. Już zaraz będzie szyneczka. No, no szyneczka, no weź zjedz, no. To jest albańska szynka. Wejdź do busa, to zjesz se. Masz. No widzisz? No co, przykleiło się, musisz po podziobać, no. Co to wydajesz takie dziwne dźwięki, co? Co to tutaj? Szyneczka? Szyneczka? Tak? Szyneczka? Jeszcze jedną musisz zjeść. No tamtą zjedz, dobra jest? Masz. Dwie szyneczki żeś dostał. No, przyprowadź swojego małego kolegę. Może braciszka jakiegoś, albo nie wiem, synka czy coś? Wiem, średnia ta szynka albańska, ale... Ale lepsza taka niż, niż w ogóle, nie? Kotek. No tutaj masz. Tu musisz se wziąć. Bardzo dobrze. Ten czarnogórski cheddar zostawimy na jutro. Trzeba albański ser zjeść do końca. Ale pajtka. Mm, a ten chlebek jaki kurde dobry jest taki. Taki mięciutki jest, pewnie ulepszaczy setki. Webasto puszczone. Wysysanie puszczone na osiemdziesiąt procent. I grzejemy wodę. Wszystko wyciągłem z prysznica i się trzeba wykąpać. A jak wygląda sytuacja z solarami? No po dwa kilowatogodziny, po kilo, kilowat ostatnio trochę mniej dawało. Ale teraz mam dziewięćdziesiąt pięć procent baterii. I czemu mi tysiąc watów bierze? Aha, bo grzeję wodę przecież i wszystko uruchamiam. Ja się właśnie okąpałem. Spokojnie, nie będzie dziwnych ujęć. Mam nadzieję.
I co? Sprawdzę dwa razy. I zaczęło padać. I przy akompaniamencie tego deszczu, tego kojącego mnie dźwięku pójdę sobie spać. Jutro po prostu może do wody wejdę, jak będzie flauta tutaj w tym Sutomore, a jak nie, to pojadę na następną plażę. Kuba tam złoty pierścionek znalazł we Wlorze i mnie trochę zdrażnił z takim diamentem wielkim. E, pożyjemy, zobaczymy. Co będzie dalej, zapraszam na kolejne filmy. Jak się podobało, to możecie zostawić pierdółki. Jak się nie podobało, to nie. Tyle z mojej strony, trzymajcie się. Cześć!